Tomasz Słodki, witam Was bardzo serdecznie. Witam w L G B T T V, w studiu Ryszard Kalisz. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry.
Były minister spraw wewnętrznych i administracji, obecnie członek Państwowej Komisji Wyborczej. Troszkę o wyborach chciałem porozmawiać. Dlaczego tak mało osób chodzi na wybory?
O nie. W Polsce w tej chwili ostatnie wybory już miały dosyć dobrą frekwencję. Na poziomie prawie siedemdziesiąt procent.
Mówimy o parlamentarnych wyborach.
To już jest, tak, to już jest frekwencja, którą y, określamy jako y, taką, która daje świadectwo dużego zaangażowania y, y, społecznego obywateli.
No ale jeśli chodzi o prezydenckie wybory, no to nie jest aż tak dobrze.
Nie, nie, też uważam, że będzie bardzo dobra frekwencja w tych prezydenckich wyborach.
Tak?
Samorządowe są dużo, mają dużo mniejszą frekwencję. Ciekawe, z tego, czego to wynika. No, socjolodzy uważają, że wynika to z małego przeświadczenia o swój wpływ na wynik wyborów. Ci, ci kandydaci na wójtów, burmistrzów i prezydentów się powtarzają, kontynuują swoją kadencję. Radni też się mało zmieniają, w związku z tym ludzie nie mają poczucia, że ich głos ma taką sprawczość.
To porozmawiamy o tych prezydenckich wyborach. W całej Polsce i na całym świecie Polacy będą mogli wybierać głowę państwa. Prezydent może zasiadać na stanowisku dwie kadencje i tylko dwie kadencje. Nie może później sobie zrobić przerwy, tak jak Putin kiedyś zrobił, i później wrócić sobie.
Nie, akurat, akurat Polska pod tym, polska konstytucja pod tym względem jest precyzyjna. I tylko dwie kadencje i koniec. Jeżeli ktoś został wybrany drugi raz, dziesięć lat opuszcza urząd.
I wtedy wybieramy kolejnego nowego prezydenta. Głosuje cała Polska. Kto ma prawo wyborcze?
Nie no, głosują wszyscy obywatele polscy.
Wszyscy obywatele, tak.
Wszyscy obywatele, którzy są na całym świecie, a obowiązkiem państwa jest zapewnić im możliwości głosowania w kraju tutaj wewnątrz. Za głosowanie odpowiada Państwowa Komisja Wyborcza i cała administracja wyborcza. Są tworzone komisje okręgowe, obwodowe, tam gdzie wszyscy głosują, czyli to są te obwodowe komisje wyborcze, a na całym świecie za wybory odpowiada Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Jak Państwo wiecie, najczęściej te obwodowe komisje wyborcze za granicą są tworzone w polskich przedstawicielstwach dyplomatycznych czy konsularnych.
I to nawet nie jest takie trudne w głosowaniu. Wystarczy dopisać się przez internet i później pojechać na miejsce i zagłosować.
Tak, tak.
Ja tak głosowałem raz w Panamie i muszę przyznać, że było to ekscytujące doświadczenie dla mnie, że tak daleko można wejść, usłyszeć polski język i zagłosować.
No właśnie. No właśnie. Można, tak.
Panie ministrze, wybory decydują o tym, jaka będzie Polska, jaki będzie kraj.
Mamy do dyspozycji kandydatów, którzy mogą zgłosić się, jeśli skończą odpowiedni wiek.
No tak, oczywiście trzeba mieć wiek co najmniej trzydziestu pięciu lat. Kandydat, który, osoba, która chce kandydować na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, musi mieć skończone trzydzieści pięć lat.
No i musi zarejestrować swój komitet, prawda?
A ten, ten proces jest jak dwuetapowy, bo najpierw rejestruje się komitet i ten komitet wyborczy kandydata na prezydenta składa się z obywateli. To nie są wybory partyjne. To jest komitet obywatelski osób fizycznych. I żeby zarejestrować komitet, trzeba zebrać co najmniej tysiąc podpisów. Jak już się zarejestruje ten komitet, komitet, to później trzeba zebrać co najmniej sto tysięcy podpisów i rejestr-, komitet rejestruje kandydata. W tej chwili, jak rozmawiamy, piątego marca, został już zarejestrowany w tych wyborach tegorocznych, które odbędą się osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a druga tura pierwszego czerwca w Dzień Dziecka dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no to będę w dzień urodzin mojego syna, najmłodszego. Dotychczas został zarejestrowany jeden kandydat,
Który zebrał te sto tysięcy podpisów, tak?
sto tysięcy podpisów, tak, a trwa proces liczenia yy, głosów złożonych przez ko-, kolejnego, yy, proces liczenia podpisów złożonych przez kolejnego kandydata.
Podpisów, tak? No właśnie, o to chciałem zapytać. Czy to liczenie tych podpisów i sprawdzanie to się odbywa ręcznie?
Ręcznie. Tak.
Ktoś siedzi rzeczywiście fizycznie i sprawdza numer PESEL, imię, nazwisko, tak?
Tak, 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 tak.
W jakimś rejestrze?
Tak, tak, dlatego że państwo, obywatele składaj, składacie ręcznie swój podpis, ręcznie PESEL i, i imię i nazwisko. I cały problem polega na tym, że to trzeba odczytać. Nie ma takiego urządzenia, które mogłoby, no może kiedyś będzie sztuczna inteligencja tak zaprogramowana jakimś algorytmem, ale dzisiaj jeszcze sprawdzanie podpisów odbywa się oczywiście ręcznie. Siedzą pracownicy y, Krajowego Biura Wyborczego i, i liczą, liczą, ale od razu pocieszę, że liczą tylko do y, liczby sto tysięcy prawidłowo złożonych podpisów.
sto tysięcy. Czyli rozumiem, że jeśli dwadzieścia tysięcy na przykład zostanie odrzuconych, bo jest nieczytelne, jest zły PESEL, nie zgadza się nazwisko lub coś, to wtedy mamy osiemdziesiąt tysięcy i trzeba jeszcze te dwadzieścia doliczyć, tak?
To nie ma, to nie ma stu. Dlatego wszystkie komitety zbierają więcej.
zbierają więcej, no bo to nawet nie, czasami nie jest wina komitetu, że ktoś się pomyli w PESEL-u albo celowo wpisze zły PESEL.
Później zaczyna się kampania wyborcza, która też jest bardzo mocno kontrolowana, jeśli chodzi o finanse, prawda?
No już jest. Już jest. Już jest kampania wyborcza, dlatego że kampania wyborcza rozpoczyna się od dnia wejścia w życie zarządzenia marszałka Sejmu o wyborach prezydenckich, czyli od dnia opublikowania w Dzienniku Ustaw zarządzenia marszałka Sejmu, a to zostało opublikowane około w połowie stycznia.
I wtedy zaczyna się kampania, która też jest mocno regulowana, to znaczy pieniądze, które na tę kampanię komitety wydają, muszą być bardzo klarowne i przejrzyste.
No po pierwsze, mogą być to tylko pieniądze wpłacone na konto bądź w wyniku wpłacenia kartą kredytową. Nie można finansować kampanii wyborczej cashem.
Mhm.
I oczywiście są maksymalne kwoty, które może wpłacić osoba fizyczna i maksymalną kwotę, którą może wpłacić osoba prawna, i te kwoty są ustalane przez ministra finansów.
Po kampanii następuje cisza wyborcza, to jest na dwadzieścia cztery godziny przed wyborami. Uważa pan, że ma sens ta cisza wyborcza, czy powinna być zlikwidowana?
To, to już dzisiaj nie ma znaczenia, ale jest taka tradycja w Polsce. Kiedyś się mówiło, że cisza wyborcza to jest czas refleksji. No i jest to czas refleksji, takiego ułożenia, ludzie już robią, zajmują się innymi sprawami, komitety odpoczywają, kandydaci też. Zostawmy tą ciszę wyborczą, chociaż w całym procesie wyborczym ona nie ma znaczenia o tyle, że mogłaby się kończyć o godzinie dwunastej w dniu głosowania. Dlatego, że jestem przeciwny temu, co jest chociażby w Stanach Zjednoczonych, że przez cały czas można prowadzić kampanię.
No tak, ale w Stanach jest trochę inaczej, bo głosują stany, w związku z tym wiadomo, który stan ile głosów zdobył i...
A nie wi- nie wiadomo, dlatego że elektorzy, bo jest tam głosowanie elektoralne, no muszą się liczyć z wynikiem głosowania, jak głosowali ludzie.
Mhm.
Nie mogą zagłosować inaczej.
No tak, ale były też przykłady takie, że czasami się zbuntowali i nie zagłosowali tak, jak zagłosowało społeczeństwo. E, oczywiście, że...
No ale później już nie byli elektorata, elektorami.
No tak, tak, tak. Ale wróćmy do polskich wyborów. No i następnie zaczyna się liczenie głosów. To jest też ręczne liczenie.
Mhm.
Nie ma żadnej maszyny.
Nie, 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 nie do końca.
Liczenie ręczne jest tylko na etapie obwodowych komisji wyborczych. Tam jak wyborcy wrzucają karty do głosowania do urn, to później obwodowa komisja wyborcza je liczy ręcznie i wprowadza już do systemu elektronicznego, cyfrowego i już kolejne szczeble są tylko cyfrowe. Państwowa Komisja Wyborcza otrzymuje już wynik yy, komputerowy.
No tak, ale fizycznie te osoby w okręgowych komisjach wyborczych, obwodowych komisjach wyborczych liczą.
Obwodowych. Obwodowych liczą ręcznie, to znaczy ręcznie. To się odbywa w, w komisji, jak wiecie Państwo, jest yy, mniej więcej do dziesięciu osób, no i, i ta komisja po prostu rozkłada, liczą, wzajemnie się kontrolują, są mężowie zaufania i tak dalej.
No i co następuje później, kiedy kończy się policzenie głosów, wyśle się je do komisji, do P K W.
No później, później tak, nie no później jest całe, całe, cała szczeblowa, szczeblowe przekazywanie y, głosów do okręgowych komisji wyborczych i do Państwowej Komisji Wyborczych, Wyborczej i z całej Polski te głosy spływają. Y, W siedzibie Państwowej Komisji Wyborczej, w siedzibie Krajowego Biura Wyborczego w Warszawie przy ulicy Wiejskiej jest grono informatyków, jest taki pokój, który jest, wokół są komputery, tych, tych linijek takich ciągle zmieniających się jest sporo i, i tam po prostu w pewnym momencie można wyczytać wynik zarówno z poszczególnego obwodu, okręgu, później dodawanie, sumowanie tego wszystkiego. No i jak to zostanie zrobione, no to Państwowa Komisja Wyborcza, która liczy dziewięć osób, podejmuje uchwałę o stwierdzeniu, o, o wyniku wyborów.
No właśnie. I teraz y, mamy już wynik wyborów. Państwowa Komisja podjęła uchwałę i, i wszyscy Polacy zaczynają się bać. Czy wybory zostaną uznane, y, czy okaże się, że ktoś może podważyć wybór prezydenta.
Czego?
Wie pan, że o tym teraz jest bardzo duża dyskusja w mediach, prawda?
Mamy, mamy, mamy jakby, mamy, mamy kilka tutaj yy, sytuacji. Po pierwsze, Państwowa Komisja Wyborcza ustala wynik wyborczy w wyniku uchwały. I to jest yy, niezwykle ważny akt. Ale każdy obywatel ma prawo do protestu wyborczego. Bo może stwierdzić, że w jego tej obwodowej komisji wyborczej, bądź w każdej innej sytuacji, bądź kampania była nie taka jak trzeba, ktoś pieniądze miał, albo w telewizji był za dużo i tak dalej, albo naruszył ciszę wyborczą i wtedy, i wtedy może złożyć taki protest.
To się nazywa protest wyborczy, tak?
W ciągu czternastu protest wyborczy do Sądu Najwyższego. No i Sąd Najwyższy później w ciągu trzydziestu dni musi te protesty wyborcze rozpatrzeć. I wtedy Sąd Najwyższy rozpatruje te protesty, ale nawet to, że one są uzasadnione, to jeszcze mało. Żeby podważyć wynik wyborów, Sąd Najwyższy musi stwierdzić, że miały wpływ na wynik wyborów.
Czyli załóżmy, jeśli w miejscowości Praszka y, głosowało pięć tysięcy osób i zostało to zakwestionowane na przykład z powodu tego, że no nie wiem, była źle prowadzona kampania albo ktoś był za dużo w telewizji, tak jak pan powiedział, to co, państwo, y, Sąd Najwyższy wtedy stwierdza, że pięć tysięcy głosów jest na przykład nieważne i wtedy co, odlicza się to od tej puli, na przykład załóżmy, że
I że jest nieważnych, tak, ale jak jeżeli przewag, przewaga była sto czy dwieście tysięcy głosów, a, a te wszystkie zakwestionowane są pięć, dziesięć, dwadzieścia, to to nie miało wpływu na wynik wyborów.
a jest pięć tysięcy, to nie ma zna- znaczenia, tak? No dobra, jak będzie dwieście tysięcy, a było różnicy dwieście tysięcy, to co się wtedy dzieje?
No to wtedy Sąd Najwyższy może stwierdzić, nigdy to się nie zdarzyło w wyborach prezydenckich, że to miało wpływ na wynik wyborów i nie uznać ważności wyborów.
No dobrze, ale teraz mamy problem z Sądem Najwyższym.
Nie, to znaczy Sąd Najwyższy jest Sądem Najwyższym.
Eee...
Mamy oczywiście problem z Izbą Spraw Publicznych i Kontroli Nadzwyczajnej, ale ta izba nie jest Sądem Najwyższym.
Mhm. Czyli nie musimy się bać o to, że w wyniku przepychanek politycznych i nieodpowiednich osób na stanowiskach różnych, to znaczy nieuzn- nie, nieuznania izby na przykład, że jest nielegalną izbą, tak?
Mhm. To znaczy musimy zakładać odpowiedzialność osób pełniących najwyższe funkcje w państwie.
To wtedy co, wybory...
I jeżeli mamy już bardzo dokładne wskazanie i Polskiego Sądu Najwyższego z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w wielu, wielu sprawach i Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, ostatni wyrok tego typu z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, że ta izba nie jest izbą i w ogóle nie jest sądem, a jeszcze mamy w Konstytucji zakaz funkcjonowania sądów specjalnych, a ta izba jest takim sądem specjalnym, no to, znaczy, że w ogóle jest sądem, a nie jest, ale tutaj to się wszystko dodaje, to, to ta izba, znaczy to ta izba nie powinna orzekać w tych sprawach.
Czyli my Polacy...
Ona złożona jest z samych neosędziów, którzy nie są sędziami.
No właśnie. Czy w takim razie Polacy mogą czuć się bezpiecznie, jeśli chodzi o wybory prezydenckie i te wybory zostaną uznane?
Jeżeli, jeżeli by ta izba orzekała, która nie jest izbą, a osoby tam zasiadające nie są sędziami, to nie byłoby żadnego orzeczenia. A jak już powiedziałem, bo to jeszcze sprawdzałem dokładnie, trzeba przyjąć wykładnię prokonstytucyjną, że stwierdzenie przez Państwową Komisję Wyborczą wyniku wyborów jest również przesłaniem do tego, że nowy, no, osoba wybrana na prezydent może objąć urząd. Natomiast oczywiście mogą być inne poglądy. To wtedy jest przepis w Konstytucji, który mówi, że jeżeli z innych przyczyn nie może się zapełnić urząd prezydenta, czyli ktoś by twierdził, że brak tego orzeczenia Sądu Najwyższego, to, które ma charakter tylko, może wcześniej jest domniemanie ważności, a ono ma charakter obalenia domniemania ważności, to, to wtedy marszałek Sejmu może nowy obejmuje ten urząd i bardzo szybko może przeprowadzić zmianę ustawy o Sądzie Najwyższym.
O, to, to jest, to jest ciekawe rozwiązanie rzeczywiście, natomiast jednak to, co pan przed chwilą powiedział, to wielu z nas nie, nie rozumie za bardzo. Czyli ja wiem, ja wiem, bo to jest prawo, ale czy...
No trudno, no ale to ja chcę... Nie, nie, to właśnie problem polega na tym, że to nie jest, że to jest wynik niekonstytucyjnych zmian w Ustawie Najwyższym i w Krajowej Radzie Sądownictwa dokonanych przez PiS, począwszy od przejęcia władzy w roku dwa tysiące piętnastym.
Tak, i to wszyscy się z tym zgadzamy i śledzimy to w mediach, natomiast powtórzę to pytanie do pana nie tylko jako członka Komisji Państwowej Komisji Wyborczej, ale także do twórcy Konstytucji.
Mhm.
Czy w takim razie możemy spać spokojnie do wyborów, że te wybory po prostu zostaną, że będziemy mieli prezydenta, że nikt nie będzie tego kwestionował.
Nie, no jasne, ja jestem, nie, ja jestem przekonany, że tak będzie, wie pan, jak już powiedziałem, możliwości prawne są.
Nie musimy się martwić, tak?
Wystarczy tylko odpowiedzialność ludzi, którzy pełnią najwyższe funkcje państwowe.
To na zakończenie. Ostatnie badanie Ipsos pokazuje, że dziesięć procent osób w Polsce identyfikuje się jako osoby L G B T Q plus, to jest prawie cztery miliony. To jest znacząca grupa w wyborach, czy cztery miliony to nie jest wcale dużo osób?
Oczywiście to jest bardzo dużo osób. cztery miliony. W, w Polsce mamy uprawnionych do głosowania około trzydziestu milionów ludzi.
Za granicą głosuje nie, nie więcej niż dwieście trzysta, ostatnio więcej, w ostatnich wyborach trzysta pięćdziesiąt tysięcy, czyli mamy około trzydziestu milionów, trzydziestu liczmy i pół miliona. No to cztery procent to jest osiem procent przecież, a, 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 a tej puli. Natomiast jak frekwencja, załóżmy, miałaby być pięćdziesiąt procent, to już te dziesięć milionów to jest szesnaście procent. To już jest wynik, gdyby wszyscy zagłosowali tak samo, no bardzo dobry.
Ciekawe. Ryszard Kalisz, bardzo panu dziękuję za spotkanie.
No, dziękuję bardzo. Ja również.
Były minister spraw wewnętrznych i administracji oraz członek Państwowej Komisji Wyborczej.
Dziękuję. Do widzenia.
Ja nazywam się Tomasz Słodki. Dziękuję, do usłyszenia.